Dniem Dziecka na Sportowo oficjalnie otwarto tegoroczne Dni Gostynia. Na terenie rekreacyjnym Ośrodka Sportu i Rekreacji na dzieci czekała moc atrakcji. Kiedy maluchy wesoło hasały po dmuchańcach i bawiły się z animatorami, rodzice mogli spokojnie poodpoczywać w strefie chill out.
Jeszcze raz gotowi? No to start! I raz, dwa, raz, dwa. I tu kolejne koło i jadą chłopaki z tematem.
Świętować Dzień Dziecka można na różne sposoby, z Gostyńskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji tylko i wyłącznie na sportowo.
E, tak, oczywiście. My zawsze staramy się, żeby każde nasze wydarzenie było o charakterze sportowym. No i dzisiaj to wydarzenie dla dzieciaków e, jest o, o charakterze sportowym, bowiem są różnego rodzaju atra- e, animacje sportowe, konkursy sportowe. E, te tory sprawnościowe również wymagają aktywności ruchowej e, i niemałego wysiłku, dlatego właśnie tego typu imprezy organizujemy przy okazji nie tylko Dnia Dziecka, ale, ale, ale wszystkie inicjatywy, które podejmujemy, są o charakterze sportowym. Wymyśliliśmy zabawę dla dzieciaków i bardzo fajnie się sprawdziła, bowiem każdy uczestnik, który zgłosił się, e, otrzymywał e, taką kartę, taki, e, taki karnecik, gdzie dzieciaczki zbierały e, pieczątki. A jeżeli dziecko zebrało e, komplet, to zgłaszało się do nas po e, odbiór e, medalu.
Czy wiadomo, ile osób odwiedziło dzisiaj Gostyński Ośrodek Sportu i Rekreacji? To są prawdziwe tłumy.
No, trudno przewidzieć, trudno jedno, jednoznacznie oszacować, ale mogę śmiało powiedzieć, że impreza przerosła nasze oczekiwania, bowiem internetowo zgłosiło się trzysta osób, taki uzgodniliśmy limit, ale daliśmy szansę również innym, zaprosiliśmy również inne dzieci. No i dzisiaj naprawdę było grubo ponad trzysta dzieciaczków.
I pędzą! Go, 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 go!
Co podoba Wam się tutaj najbardziej?
To. E, to ciężko.
Z czego dzieciaki korzystają najwięcej?
O, już wszystkiego po kolei. Wszystko po kolei obeszli i chcą jeszcze.
Medal zdobyty to najważniejsze. Uśmiechy widzę, że dzieciaki zadowolone. Tak? Zadowolona jesteś? Co ci się najbardziej podobało?
Dmuchańce.
W dmuchańce? A z zabaw tam z gier, co ci się podobało?
Podobał mi się Twister.
Jak widać, można oderwać dzieci od komputerów, wystarczy dobry pomysł i odpowiednia promocja. Dzień Dziecka z OSiR-em był tego najlepszym przykładem, dlatego już dziś możemy śmiało powiedzieć: do zobaczenia za rok.